Hej, witajcie, oto kolejny odcinek serii Zagrajcraperska Loży Szyderców. Ja jestem BartekGM, jest ze mną również.
MaciekGMP czterdzieści, siemaneczko.
I dzisiejszy odcinek będzie dość nietypowy, bo weźmiemy na ruszt film Macieja Kamila, youtubera, którego dosyć kojarzę, który ma dosyć nietypowy jak na dzisiejsze warunki YouTube'owe styl tworzenia. I jak widać nietypowe serie, bo oto pierwszy odcinek Zapomnianych Błysków. Już sam tytuł jest bardzo...
I ta miniaturka taka trochę...
Tak, trójwymiarowa.
Tro, taka trochę też oldschoolowa, mi się tak troszkę z takimi oldschoolowymi filmami kojarzy, taki wiesz, nie było może...
Tak. Lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, taki word art.
Tak, ale też, też te stare miniaturki w sensie, wiesz, takie domyślne na przykład, wie, jak z, z jakichś filmów, jak jeszcze miniaturek na YouTubie nie było takie właśnie, a na przykład, jak ktoś się strzelił czymś takim, o, ale mam miniaturkę.
Tak. No, ups, coś mi się odbiło.
Mhm. Dobra, nieważne, idźmy.
Jaka jest słynna gra? Jaka jest słynna gra o pierwszej wojnie światowej? Oczywiście, że zgadłeś. Jest to Warfare dziewiętnaście
Tutaj taka wpadka była, widzę, z op, op, tym, z X-Splitem, czy z Opsem, czy z czymś.
No tak, albo z programem do montażu, że za szybko podałeś nam notacy, że to był żart, że to nie miałeś na myśli Battlefielda, tylko Warfare dziewiętnaście siedemnaście.
siedemnaście, czyli gra powstała w dwa tysiące dziewiątym roku, stworzona przez studio Con Artists,
I taka uwaga, yy, też mówić bardziej, bardziej żywiołowo przydałoby się, bo to też polepszę odbiór, ale yy, nie wiem, czym to nagrywałeś, ale można by było yy, obciąć operę.
Żywiołowo bardzo.
To jest chyba, nie, to nie jest opera, to jest jedna z takich operopodobnych przeglądarek, którą gdzieś widziałem.
Tak, tak.
Ale można by było to obciąć, żeby zrobić samą grę.
Bo... Tak.
Naprawdę, to polepszyłoby odbiór.
opublikowana na stronie Armor Games. Otrzymała ona pozytywne oceny zarówno na swojej rodzinnej stronie, jak i na Kongregate. Jednakże, czy zestarzała się dobrze? Czy pomimo upływu ośmiu lat od premiery wciąż jest wciągająca jak kiedyś? Zobaczmy.
Intro.
<laughs>
Jak przystało na R T S-owego side-scrollera, Warfare dziewiętnaście siedemnaście posiada dwa sposoby na zwycięstwo.
O stary.
Pierwszy to zwyczajne przejście z jednego końca mapy na drugi, a alternatywa dla jego stanowi
Tutaj ćwicz dykcję. Ćwicz dykcję, bo tutaj już naprawdę nie rozpoznałem, co mu, co powiedziałeś.
Tak, tak. Jakie słowo to było? To ostatnie z tymi muralami, czy co to było?
drugi, a alternatywa dla jego stanowi wyniszczenie wrogiego morale poprzez
Morale.
W-, wyniszczenie wrogiego i tutaj nie wiem, wrogiego czego.
Tyle, tyle, tyle. Patrz, ty nawet więcej zrozumiałeś. Może dlatego, że bardziej słuchasz Maćka.
Tak, tak, już znam, więc no. Na pewno Ćwicz nad dykcją. O, to jest ogólna lekcja z tego naszego wywodu mini.
Mhm. Jak na razie.
Tak.
wybicie wystarczającej ilości
O, mógłbyś na potrzeby nagrania wyłączyć Facebooka albo powiadomienia, bo widzę, że tutaj się pojawiły w prawym dolnym rogu. Albo po prostu obciąć tak tę przeglądarkę, by było widać jedynie gameplay, bo właśnie na tej grze się film skupia.
Jo. Skupia. Mhm.
przeciwników bądź zniszczenie odpowiedniej liczby jego czołgów. Do dyspozycji oddano nam pięć jednostek: strzelców, grenadierów, snajperów, oficerów oraz istne narzędzie zagłady, czyli czołgi. Aby oddać realia wojny pozycyjnej, wprowadzono system okopów. Otóż polegają na tym, że po mapie rozsiane są
O, taka moja wcześniejsza uwaga, bo jak już wymieniałeś tych grenadierów i tak dalej, to fajnie by było widzieć na ekranie, czym się różnią, jakie mają mechanizmy, jakie mają, czym się charakteryzują dokładnie.
Tak, czym się charakteryzują i tak dalej.
Nie wiem, czemu mi zabrakło słowa odpowiedniego.
Taka pora.
Tak, <laughs> no i jest fakt.
umocnienia, w których mogą schronić się maksymalnie trzy jednostki. Wielokrotnie krytykowano ten limit za ahistoryczność, no bo kto o zdrowych zmysłach wyszedłby nawet z bardzo zatłoczonego okopu po to, aby umrzeć? Ale moim zdaniem jest to słuszny pomysł. Główny powód jest taki, że gdyby nie on, to wystarczyło po prostu budować swojego doomstacka w okopie i czekać na przeciwnika. A tak y, miejsce jest skarbem, o który trzeba walczyć. Aby umożliwić nam tą walkę, dają nam dostęp do czterech typów wsparcia: moździerzy, ciężkich dział, dział przeciwczołgowych oraz gazu. Najskuteczniejszy jest ten ostatni, gdyż y, eliminuje wszelkie oddziały poza czołgiem, co umożliwia oczyszczenie wrogich okopów i zablokowanie ewentualnych ataków piechoty. Istnieją dwa tryby rozgrywki: kampania i potyczka. W kampanii musimy wykonywać określone misje, aby przejść dalej i mamy dostęp do drzewka rozwoju, w którym możemy wykonywać ulepszenia dla naszych jednostek oraz wsparcie. Natomiast w trybie potyczek
Nie wiem, jest już tak późno, że zamiast wsparć mój mózg przetworzył spać.
<laughs> Może ci narzuca wybór, który powinieneś w tym momencie podjąć.
No, <laughs> spać. Nie no, nie jest jeszcze tak późno, ale chyba pójdę spać niebawem.
No tak.
O, sorry.
Natomiast w trybie potyczki możemy sami stworzyć sobie mapę za pomocą bardzo elastycznego ekranu, który umożliwia
Mhm.
Ed-
Elastyczny się, się rozciąga.
tak, ale chyba edytora by było lepszym słowem w tym zdaniu, bo jeśli mówisz o, edy- o możliwości tworzenia własnych etapów, to do tego służy edytor, a nie ekran, który się <laughs> rozciąga. Z tego, co zdążyłem zrozumieć.
nam stworzenie tak abstrakcyjnych sytuacji jak bitwa, w której mamy dostęp jedynie do oficerów, bądź w której nie mamy dostępu do żadnych jednostek i korzystamy tylko ze wsparcia. I ten drugi przypadek jest oczywiście nie do wygrania, ani nie do przegrania.
Uhu. Można by było to przejście wyciszyć.
Jednostki
Znaczy nie tyle wyciszyć, co przyci-, znaczy no, zmniejszyć głośność tego, bo wyprowadza z równowagi.
Zrobić ciszej. Hmm. No.
są wyraźne i da się odróżnić oddział jednego rodzaju od oddziału innego rodzaju. Wsparcia mają swoje własne efekty dźwiękowe i powodują zniszczenia. Trupy i dziury po pociskach znikają, co zapewnia nam czystość widzenia pola bitwy. Niestety wyjątkiem z niewiadomego powodu są tutaj czołgi, których wraki, jeśli często ich używamy, mogą zasłonić nam pole walki i uniemożliwić nam skuteczne dowodzenie.
A zasłonić pole walki, to no...
Mhm.
Ta dykcja się przewija przez cały film, bo Maciek ma charakterystyczną dykcję w ten sposób, że nie jest wystarczająco wypracowana i często trzeba się domyśleć, co ma na myśli.
Mhm.
I to jak na ten moment, pomijając te wstawki, które były za głośne oraz te niektóre słowa, które nie były dostosowane do tego, co, o czym chcesz się wypowiedzieć, to jest bardzo okej.
Mamy jeszcze minutkę.
I uniemożliwić nam skuteczne dowodzenie. Muzyka w standardowym tego co znaczeniu docierać będzie do naszych uszu jedynie w menu głównym. Jednakże w trakcie bitew będziemy słyszeć dźwięk tła złożony ze strzałów, z karabinów oraz wybuchów pocisków artyleryjskich.
No szkoda, że tego tutaj nie ma. Bo bym po posłuchał.
No tak.
Nawet tak w tle, cicho, ale jak ja na przykład to robię w recenzjach, że ci cichutko daję jeszcze ten gameplay tak, żeby mnie nie zagłuszał i żeby był, żeby był takim bardziej tłem.
No właśnie, to też jest... Ja podobnie tak robię, żeby gameplay nie zaburzał tekstu recenzji, ale żeby był odczuwalny. I audio z tego gameplaya.
Mhm. I to by się przydało.
Tak.
Dźwięki naszych jednostek są bardzo dobre, tak samo jak wsparcie. Podsumowując, grafika jest świetna, tylko przydałoby się, aby te czołgi jednak znikały.
Dźwięk tak samo. To nawet dobrze, że w trakcie bitew słyszymy tylko dźwięki tła, bo jakaś muzyka mogłaby zburzyć ten straszny i smutny klimat Wielkiej Wojny. Rozgryw-, rozgrywka jest bardzo dynamiczna i dobrze pomyślana.
Pomyślana, bardziej bym powiedział przemyślana. Ale pomyślana chyba jeszcze nawet, nawet podchodzi.
Przemyślenia, tak. Tak, tak.
I w związku z wszystkimi trzema wymienionymi wyżej czynnikami daję Warfare dziewiętnaście siedemnaście dziewięć na dziesięć. Jest to gra mojego dzieciństwa i naprawdę polecam wam ją. No jeśli chcecie poznać tą flashową stronę gier niezależnych,
O, tu, tu końcówka brzmiała, jakby to był początek zdania.
Tak. No to, to tak czekałem. Tak, jeżeli chcecie poznać e, inną stronę gier,
Niezależnych?
to zapraszam.
Na Kongregate na przykład.
Nie wiem gdzie. <laughs> No.
Tak, albo na, jak to się nazywało? Newgrounds, o.
Mhm. Znaczy tak, oglądając ten materiał przypomniał mi się, mi się stary dobry YouTube, że tak powiem.
Znaczy no, to jest taka pigułka oldschoolowego YouTube'a zasiana, takie drzewo wyrosło w dwa tysiące siedemnastym roku. To nie jest zła rzecz, ale na pewno trzeba się przyzwyczaić do nietypowego rozwiązania na polskim YouTubie teraz, bo to takie rzeczy, od takich rzeczy się odchodzi.
Stylu.
Bardziej się brnie w profesjonalizm niż w takie
Tak.
amatorskie, ale nie do końca amatorskie, amatorskie pod względem realizacji, o.
Amatorski. Mhm. Tak, bo to, to, to miał stary YouTube, że yy, jakość mogła być kiepska, natomiast w, w, treść przekazywana, no, no, no patrzmy na przykład, w twój przykład, nie?
Treść była na poziomie. <laughs> No tak.
Jakość dwieście czterdzieści p, ale no gadasz, gadasz sensem. Yy, jak, jakieś stare filmy, co mi może przyjść na myśl? Jakieś starsze produkcje, które nie były. Nie były aż tak jakościowo. No mi...
<laughs> Co siedzi przeróbka albo lider parodia. Ale to bardziej jeśli chodzi o humory, humoreskę. O, pamiętam, że była też taka seria Zagierajmy od Gierama.
Mhm. Mhm.
Choć tam był większy montaż, ale wszystko było oparte na Iwonie, podobnie jak moje E G W. Tylko że to było o dobrych grach, często takich przemilczanych, zapomnianych, nietypowych.
Nie, teraz mi przyszedł, przyszły do głowy dwa kanały, Witchaven oraz e, Megazajka, czyli stara szkoła e, Zagrajmy.
Tak.
No i tam też Witchaven dotychczas jakoś się nie przykłada za bardzo. No nie wiem, czy, nie, nie śledzę go niestety, bo nie mam czasu na to.
Yy, stary dobry Witchaven, no nagrywał to w sumie tak na, na jednym ciągu, tak? Zagrajmy, zagrajmy bez montażu, ktoś tam się kręci mu w tle, ale gada z sensem, gada z sensem i potrafi pogadać na różne tematy, nawet niezwiązane z grą, ciekawie i potrafi zaciekawić. I właśnie oglądając ten materiał przypomniał mi się właśnie taki stary dobry YouTube.
Tak.
Kiedy treść była nad jakością.
Dokładnie. Przynajmniej dokończ.
No i ty... Nie, bo ty, ty, ty zacząłeś jakiś wątek, więc...
A, okej. Znaczy no, bo chciałem po prostu <laughs> przytaknąć i powiedzieć, że masz rację, <laughs> więc nie wiem, czy to była jaka, jakiś wniosek, który prowadził gdzieś dalej.
Aha. Nie, ogółem przyjemnie mi się oglądało. Tam już niektóre materiały Maćka wcześniej widziałem i myślę, że fajnie, że jest taki kanał, że mm, tutaj widać, że to jest bardziej prowadzone po, na hobby. Nie, nie w celu wybicia się, nie w celu jak, zdobycia jakiejś popularności, ale kanał robiony dla siebie.
Tak. Popularności władzy. <laughs> Władzy wie.
Władzy.
<laughs>
<laughs> Nie, ale chodzi o to, że to nie jest coś takiego... Też odróżnimy to, że nie jest to robione tak, jak, jak jakieś ośmioletnie dzieci nagrywają na YouTube.
No wiadomo.
O, fajnie! Tak? Tylko że jest to nagrywane dla siebie, ale przykładając się do tego równocześnie.
Tak, tak. To jest hobbystycznie stworzone, bez jakiegoś celu zdobycia jakiegoś progu stu tysięcy widzów albo jakichś wygórowanych pieniędzy, takiego stosu pieniędzy, który ci zakrywa wszystko, oczy, oczy, uszy i całe ciało.
I to jest fajne.
Tylko żeby po prostu być usatysfakcjonowanym, bawić się przy tworzeniu i wrzucić to na YouTube, aby zaciekawić innych. I to mi się podoba w twórczości Maćka.
No, a jako iż... Mhm. Tak, no i z drugiej strony właśnie, że jest to merytoryczne, że można się czegoś dowiedzieć, że wysłuchać mądrej opinii, na przykład tak jak jeżeli nie widzieliście, to Maciek też zrobił filmik o Z L S-ie, wyraził swoją opinię, no i na różne tematy mówi.
No tak.
No i mówi w sposób konstruktywny i to mi się podoba u niego.
Tak, że wysuwa argumenty, które mają sens, które są podparte odpowiednimi przykładami i ogólnie naprawdę świetnie się z nim dyskutuje i jest bardzo dobrym dyskutantem.
Mhm.
No. Te, te, te dwa zdania miały tyle...
Tak, nawet jeżeli ma inne poglądy.
Mia, były kompletnie różne. Nie powiedziałem dwa razy tego samego.
No, tak więc yy, zapraszamy do Maćka, a my się widzimy w jakimś kolejnym odcinku, tak więc lajki, suby, komentarze, yy, opisiki facebooko-, facebookowe, coś tam jeszcze rzeczy i tak dalej.
Mailiki internetowe,
Tak, zgłaszajcie się, yy, tak.
skrzynki pocztowe.
I, i łącza selcynowe.
Tak.
Yo. Yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
Naręcz swoim ja.
Co to było?
Staram się zawsze na koniec odcinka wymyśleć jakąś inną odmianę nara. I czasem wychodzi takie <laughs> coś.
No to już żeśmy się dowiedzieli, o co chodzi z tymi dziwnymi pożywieniami. No, tak więc do zobaczenia.